To szczepienie powinno być po prostu w zakresie szczepień obowiązkowych.
No to widziałem, że Jakub Kulesza nie zgłaszał się do, do szczepienia. Tak, panie pośle? Nie będzie się pan szczepił?
Ja swoje dzieci szczepię oczywiście na wszystkie możliwe przebadane szczepionki, natomiast nazywanie tych preparatów związanych z rzekomą odpornością na wirus SARS-CoV dwa szczepionkami obraża inne szczepionki, ponieważ ten preparat nie przeszedł odpowiednich badań. Ja nie jestem specjalistą, ale rozmawiam ze specjalistami i ja osobiście nie zaryzykuję wprowadzenia do swojego organizmu preparatu, który nie był odpowiednio przebadany. W sytuacji, w której takie preparaty, czyli normalne szczepionki, wymagają lat badań, badań klinicznych, sprawdzania, jak będzie przebiegało.
Jasne, panie pośle, ale chyba sytuacja też jest ekstremalna, patrząc to, co się dzieje w, w tej pandemii i to nie jest...
Myślę, że wprowadzamy znacznie więcej szkodliwych substancji do swoich organizmów przeciętnie, także to nie jest jedyna taka substancja nieprzebadana do końca, którą ewentualnie będziemy do swoich organizmów wprowadzali, ale w celu leczniczym tym razem.
Dobrze, pani poseł, ja proponuję, żeby pani...
Poseł Kulesza?
Dobrze, to proponuję, żeby pani sama była królikiem doświadczalnym, ale nie zmuszała tego, do tego y, milionów obywateli, bo to się wyjawia z pani deklaracji, że pani chce pod przymusem, pod przymusem ludzi szczepić.
Jasne, ale panie pośle, to nikt tam na razie nikogo nie chce zmuszać, z tego co wiem. Mówimy, powtarzamy na tysiąc sposobów, że dobrowolność.
No właśnie chcę, chcę panie redaktorze. Może nie będzie, dobrowolność to jest tylko fikcja. Pan premier mówił o dobrowolności w rozumieniu, że nie będzie fizycznych zaszczepień, ale pewnie tylko części obywateli. Natomiast będzie przymus chociażby ekonomiczny. To wynika ze słów pana ministra Niedzielskiego, który mówił o różnych benefitach, a chodzi prawdopodobnie o takie osobiste lockdowny nakładane na osoby, które nie będą, nie będą chciały się poddać tej procedurze medycznej, jaką będzie użycie tego preparatu. I to będzie na przykład zakaz podróży, możliwości podróżowania. Już widzimy, rząd Słowacji w tym kierunku chce iść. Być może będzie nakaz noszenia maseczek, być może będzie zakaz przemieszczania się także w ramach kraju. Nie wiem, do jakiego stopnia te przymusy będą funkcjonować, na jakiej zasadzie. Być może będzie zakaz poruszania się w miejscach publicznych, zakaz komunikacji komunikacją publiczną. To wszystko to jest po prostu nic innego jak przymus. I uważam, że taki kierunek działań jest to bardzo duże niebezpieczeństwo wynikające z tego, że nie można zmuszać ludzi do
No to może Artur Soboń
bycia królikami badawczymi. Pro, proszę zobaczyć, jakie powikłania są po szczepionce przeciwko świńskiej grypie i jak rządy na przykład Norwegii do tej pory wypłacają odszkodowania szczepionce, która nie była odpowiednio Przebadana.
i Artur Soboń.
A producent tej szczepionki zapowiedział, że już dogadał się z wieloma krajami Unii Europejskiej, że nie będzie odpowiedzialności prawnej ze strony tego producenta. I to jest skandal, że państwo będzie zachęcało, przymuszało ekonomicznie poprzez narzucanie osobistego lockdownu do stosowania preparatu, za którego sam producent nie bierze odpowiedzialności, ponieważ nie przebadał go zgodnie ze sztuką. To będzie większy przymus niż w przypadku standardowych szczepień w kalendarzu szczepień, które były przebadane latami, nawet były badane przez kilkadziesiąt lat. I temu się sprzeciwiamy. I nazywanie kogoś, kto się temu sprzeciwia, antyszczepionkowcem, jest bardzo nieeleganckie. Ja szczepię swoje dzieci na wszystkie szczepionki, bo to są szczepionki, które były przebadane, są sprawdzone, wiemy, jak działają. Ten preparat, nie mamy żadnej gwarancji nawet ze strony producenta i rząd polski nie ma prawa wprowadzać żadnego rozróżniania na obywateli, którzy się zaszczepili i nie zaszczepili. To jest łamanie praw człowieka.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.